Witajcie, zapraszamy na dzisiejszą analizę źródeł historycznych. A zaczniemy, no cóż, dość nietypowo, bo od kamienia.
Od kamienia. Brzmi intrygująco.
Tak, od pamiątkowego głazu na Kopcu Kościuszki w Połańcu. Niby nic, od kamień. Ale okazuje się, że jest on świadkiem, no, naprawdę burzliwych wydarzeń. Z początku siedemnastego wieku.
Aha, czyli kryje się za nim jakaś większa historia.
Dokładnie. Co on właściwie upamiętnia? Jaki dramat się za nim kryje?
No właśnie, ten monument, choć może niepozorny, przenosi nas w sam środek, można powiedzieć, poważnego kryzysu państwa.
Rok tysiąc sześćset szósty, czyli...
Czyli tak zwany rokosz Mikołaja Zebrzydowskiego. Może warto przypomnieć, co to słowo rokosz w ogóle znaczyło w dawnej Polsce.
Tak, myślę, że to ważne dla kontekstu.
Rokosz to było takie no, oficjalne, zbrojne wystąpienie szlachty, całego stanu szlacheckiego, przeciwko królowi.
Ale tylko wtedy, gdy uznali, że król łamie prawo.
I właśnie taki bunt, taki rokosz wybuchł przeciwko Zygmuntowi trzeciemu Wazie.
A Połaniec jaką rolę odegrał?
No właśnie Połaniec, jak się okazuje, znalazł się w centrum tych no, dramatycznych zdarzeń. I nasza dzisiejsza analiza materiałów źródłowych skupi się właśnie na tym.
Czyli bierzemy na tapet przyczyny, przebieg rokoszu Zebrzydowskiego?
Tak i szczególnie jego wpływ na Połaniec. Opieramy się tutaj na artykule historycznym, który no, dość szczegółowo opisuje te wydarzenia.
Dobrze. Spróbujemy więc rozpakować ten, chyba można powiedzieć, skomplikowany epizod naszej historii.
Tak, zrozumieć, co właściwie doprowadziło do tego buntu, jak on wpłynął na losy no, zwykłych ludzi w Połańcu, bo to też ważne.
Oczywiście. I jakie były szersze konsekwencje dla całej Rzeczypospolitej? Chcemy po prostu wyciągnąć z tych informacji, które mamy, to, co najistotniejsze.
Mhm.
Dobrze, to cofnijmy się w takim razie do tego roku tysiąc sześćset szóstego. Wydawałoby się, że sytuacja powinna się uspokoić, bo właśnie zmarł Jan Zamoyski.
Potężny magnat, kanclerz, hetman.
I główny dotychczasowy oponent króla Zygmunta trzeciego Wazy. A tu nagle, wbrew pozorom, wybucha bunt na wielką skalę. Co tak wzburzyło szlachtę?
No właśnie, źródła wskazują, że to nie była jedna przyczyna, a raczej cały splot. Wśród szlachty narastało e, takie silne przekonanie, że król dąży do wzmocnienia swojej władzy.
Kosztem ich przywilejów oczywiście.
Oczywiście kosztem złotej wolności szlacheckiej. I padały bardzo konkretne oskarżenia, na przykład faworyzowanie cudzoziemców i zakonu jezuitów.
A to z kolei kojarzyło się jednoznacznie.
Tak, łączono to z popieraniem kontrreformacji, czyli tych działań Kościoła katolickiego, żeby odzyskać wpływy utracone na rzecz protestantyzmu.
No i zmarginalizowaniem innowierców.
Czyli mamy tu wymieszanie spraw religijnych i politycznych, lęk o wolność sumienia i lęk o wolność polityczną.
Zdecydowanie tak. Szlachta obawiała się wręcz, że Zygmunt trzeci, no, zmierza do wprowadzenia władzy absolutnej.
Takiej na wzór zachodni, hiszpańskiej.
Coś w tym stylu, tak. I monarchii dziedzicznej, co było kompletnie sprzeczne z polską tradycją elekcyjności tronu. No wiesz, wybierania króla.
Pojawiły się nawet chyba jeszcze poważniejsze podejrzenia.
Oj tak. Podejrzenia, które oczywiście były podsycane przez przeciwników króla, że on jest gotów, no, poświęcić polską koronę na rzecz Habsburgów.
A po co?
Żeby tylko odzyskać dziedziczny tron Szwecji, który wcześniej utracił. To było dla niego bardzo ważne.
To musiało budzić, no, ogromny niepokój i sprzeciw. Kto właściwie stanął na czele tej opozycji, która potem przerodziła się w otwarty bunt?
Na czoło wysunęło się kilku naprawdę wpływowych magnatów i szlachciców. Przede wszystkim Mikołaj Zebrzydowski, wojewoda krakowski. To on dał Rokoszowi swoje nazwisko.
Ale nie był sam.
Nie, absolutnie. Obok niego Janusz Radziwiłł, potężny magnat z Litwy. Jan Szczęsny Herburt, znany intelektualista, pisarz polityczny. No i bardzo barwna postać Stanisław Stadnicki.
Ten słynny diabeł łańcucki.
Ten sam, znany ze swojej gwałtowności i, powiedzmy, niesubordynacji.
A co oni konkretnie chcieli osiągnąć?
Żądania były, trzeba przyznać, bardzo radykalne. Szły znacznie dalej niż tylko krytyka polityki króla. Domagano się nawet, uwaga, detronizacji Zygmunta trzeciego Wazy.
Aż tak? To bardzo poważne.
Bardzo. Chciano też wprowadzenia zasady, że urzędnicy ziemscy, tacy lokalni, będą wybierani bezpośrednio na sejmikach.
Czyli na tych zjazdach szlachty, które miały i tak już ogromny wpływ na politykę państwa.
Dokładnie. Chciano ten wpływ jeszcze wzmocnić. Postulowano też, żeby posłowie na Sejm Walny byli ściśle związani instrukcjami, które dostali na sejmikach.
Co w praktyce oznaczałoby chyba dalsze osłabienie władzy centralnej.
Bez wątpienia.
Jak doszło do tej otwartej konfrontacji? Kiedy, że tak powiem, słowa zamieniły się w czyny?
Kluczowy był zjazd szlachty w Lublinie w czerwcu tysiąc sześćset szóstego roku. To tam właśnie Stanisław Stadnicki, ten diabeł łańcucki, publicznie wypowiedział posłuszeństwo królowi. Niektórzy poszli nawet dalej, sugerując wprost pozbawienie króla tronu. To był już, wiesz, jasny sygnał. Rubikon został przekroczony.
No i wtedy ruszyła machina wojenna.
Tak, w odpowiedzi stronnicy króla zawiązali konfederację antyrokoszową w Wiślicy.
I tam zaczęli koncentrować wojska wierne Zygmuntowi trzeciemu. Ściągano oddziały z różnych regionów, nawet z dalekiej Ukrainy.
A Rokoszanie czekali z założonymi rękami?
Gdzieżby? Wręcz przeciwnie. Zanim doszło do jakichś większych bitew, ich oddziały, które stacjonowały między innymi w okolicach Koprzywnicy w Sandomierskim, zaczęły po prostu łupić dobra królewskie i majątki stronników króla.
Czyli taka wojna podjazdowa, szarpana?
Tak, ale też sposób na zdobycie zaopatrzenia, no i na osłabienie przeciwnika.
I tutaj właśnie docieramy do Połańca. Jak czytamy w tym artykule źródłowym, miasto i okoliczne wsie, królewskie, Brzozowa i Zdzieci znalazły się no, na trasie tych działań albo w ich zasięgu.
Dokładnie tak. I zachował się rejestr szkód, który sporządzono później na polecenie króla. I on daje naprawdę wstrząsający obraz tego, co się tam wydarzyło. To nie były jakieś drobne incydenty. To była prawdziwa katastrofa na lokalną skalę.
Opowiedzmy o tym trochę, bo te liczby, nawet jeśli podamy je w skrócie, pokazują brutalność tego konfliktu. Jak ona dotykała zwykłych ludzi. Jaka była skala tych zniszczeń w samym Połańcu i okolicy.
Skala była, szczerze mówiąc, porażająca. Mówimy tu o kompletnym ograbieniu miasta i wsi, które do niego należały. Zabrano gigantyczne ilości zboża, tysiące kop zboża w snopach, setki korców już wymłóconego, co oznaczało nie tylko brak jedzenia na bieżąco, ale też brak ziarna na przyszły siew, czyli po prostu widmo głodu.
Co oznaczało? A inwentarz żywy. Zwierzęta gospodarskie. To podstawa egzystencji na wsi.
Sytuacja była równie dramatyczna. Wybito albo zabrano setki sztuk bydła, w tym woły robocze, bez nich praca na roli była niemożliwa. Podobnie było z owcami, świniami, nawet drobiem. To była kompletna dewastacja podstaw gospodarki rolnej.
Czyli nie tylko zboże, ale i narzędzia pracy, że tak powiem.
Tak, niszczyli też pasieki, co było bardzo dotkliwą stratą, bo miód i wosk to były cenne towary.
To brzmi bardziej jak brutalna grabież niż zwykła rekwizycja na potrzeby armii idącej na wojnę.
Absolutnie tak, to nie była rekwizycja. Z tego rejestru wynika jasno, że łupiono domy mieszczan. Wyłamywano skrzynie, zabierano pieniądze, mowa o kwocie ponad tysiąc siedemset ówczesnych złotych polskich. To była spora suma.
Ale nie tylko pieniądze.
Nie tylko. Zabierano ubrania, pościel, naczynia, narzędzia, wszystko, co miało jakąś wartość. A mieszkańców bito, poniżano. To był ewidentnie akt przemocy.
Obliczony na zastraszenie i zniszczenie zaplecza ekonomicznego króla.
Tak mi się wydaje, a co z folwarkiem i wsiami wokół Połańca, one też ucierpiały?
Niestety podobny los spotkał folwark połaniecki, czyli taką dawną posiadłość wójtowską.
Tam też zabrano zboże, bydło, konie, zapasy żywności ze spichlerza, mąkę, słód, groch, sól.
Czyli wszystko, co było zgromadzone.
Mało tego, źródła podają, że rekwirowano nawet ryby ze stawów, przy okazji je niszcząc. No i podobnie ogołocono wsie z Dzieci i Brzozowa. Chłopom zabrano zboże, bydło, siano, pieniądze, niszczono ule.
Skutki musiały być, no, długofalowe. Katastrofa dla tych ludzi.
Zdecydowanie. Królewscy rewizorzy, którzy później oceniali te straty, alarmowali o głodzie i nędzy chłopów. Zostali pozbawieni nie tylko zapasów na zimę, ale też ziarna na wiosenne zasiewy.
To musiało oznaczać widmo głodu na następny rok.
Dokładnie. Artykuł wspomina też, że podobne zniszczenia dotknęły inne miejscowości w regionie Osiek, Strzegom, Wiązownice, Samborzec. Tam dochodziło nawet do podpaleń. Ale król Zygmunt trzeci Waza nie zamierzał się temu przyglądać bezczynnie. Zebrał armię.
Tak, ruszył z Wiślicy, podobno miał około czternastu tysięcy żołnierzy i dwudziestego piątego września tysiąc sześćset szóstego roku dotarł właśnie do tego spustoszonego Połańca.
I tam rozbił obóz. Co ciekawe, właśnie tam, w Połańcu, podjęto próbę negocjacji.
Tak, to jest bardzo interesujący moment. Właśnie w tym obozie królewskim pod Połańcem źródła mówią, że rozłożonym na polach wsi Winnica, czyli tam, gdzie dzisiaj jest Kopiec Kościuszki, doszło do próby mediacji.
Kto próbował mediować?
Podjął się jej kasztelan krakowski Janusz Ostrowski. Próbował znaleźć jakieś porozumienie między królem a przywódcami Rokoszu. No ale jak wiemy ze źródeł, jego wysiłki spełzły na niczym.
Czemu? Strony były już zbyt zdeterminowane?
No i ich stanowiska zbyt odległe. Negocjacje zakończyły się fiaskiem, konfrontacja zbrojna była już nieunikniona.
Chociaż brakuje nam szczegółowych zapisków z tego pobytu króla w Połańcu, to źródło, na którym się opieramy, zachęca, żeby spróbować sobie tę scenę wyobrazić.
Rzeczywiście, warto na chwilę uruchomić wyobraźnię. Pomyślmy, te pola pod Połańcem, które chwilą wcześniej mogły być sceną chaosu i grabieży, teraz tętnią życiem zdyscyplinowanego obozu wojskowego. Tysiące żołnierzy, namioty, konie, wozy taborowe.
Prawdziwe miasto wojskowe.
Tak, gdzieś w centrum, może w jakimś okazalszym namiocie, Zygmunt trzeci Waza, król Rzeczypospolitej, pochyla się nad mapami, naradza się z hetmanem Potockim, ze swoimi doradcami, decydują się losy całej kampanii. Posłańcy na koniach kursują z rozkazami, może król przechadza się po obozie, dodaje otuchy żołnierzom.
Niesamowite. Wyobrażam to sobie. Król w środku wojny domowej rozbija obóz tuż obok miasta, które chwilę wcześniej zostało tak straszliwie splądrowane przez jego przeciwników.
To musiało być niezwykłe wydarzenie dla tych mieszkańców, którzy tam zostali. Nawet jeśli byli w szoku po grabieżach.
Z pewnością, nawet jeśli ten pobyt był krótki, bo prawdopodobnie król i armia ruszyli dalej już następnego dnia, dwudziestego szóstego września, w stronę Sandomierza, to sam fakt, że monarcha tu stacjonował, że prowadził stąd działania wojenne, na trwałe zapisał się w historii Połańca.
Jak potoczyły się dalsze losy samego Rokoszu? Wiemy, że król ruszył spod Połańca za buntownikami.
Rokoszanie, pod wodzą głównie Janusza Radziwiłła, zebrali siły liczące ponad dziesięć tysięcy ludzi. Jednak do tej decydującej bitwy doszło dopiero znacznie później.
Czy królowi udało się pokonać Rokoszan militarnie?
Tak, do decydującego starcia doszło, ale dopiero w następnym roku, piątego lipca tysiąc sześćset siódmego roku, w bitwie pod Guzowem, to jest niedaleko Radomia. Tam starły się obie armie.
I jaki był wynik tej bitwy pod Guzowem?
Bitwa zakończyła się zdecydowanym zwycięstwem wojsk królewskich. Armia Rokoszan została rozbita, a jej resztki poszły w rozsypkę. Janusz Radziwiłł musiał ratować się ucieczką z kraju. A Mikołaj Zebrzydowski, ten główny inicjator, no cóż, po raz kolejny ukorzył się przed królem. Militarnie Rokosz został stłumiony.
A politycznie?
Tu jest pewien paradoks, bo mimo tej wygranej bitwy król ostatecznie zdecydował się na akt łaski wobec przywódców Rokoszu. Darował im kary.
Dlaczego?
Trudno powiedzieć na pewno. Może chciał w ten sposób załagodzić nastroje, zjednoczyć jakoś tę podzieloną szlachtę, ale w praktyce oznaczało to, że jego próba wzmocnienia władzy królewskiej, która przecież była jednym z powodów konfliktu, nie powiodła się. Szlachta, mimo że przegrała militarnie, pokazała siłę swojego oporu, obroniła swoje przywileje.
Czyli militarny sukces, ale polityczna porażka króla.
Można tak powiedzieć. W dłuższej perspektywie, jak podkreślają historycy, ten rokosz, mimo że stłumiony, miał negatywne konsekwencje dla państwa. Na pewno osłabił autorytet monarchy, utrwalił też mechanizmy, które pozwalały na kwestionowanie władzy centralnej, utrwalił podziały wewnętrzne, które miały się jeszcze nasilać w przyszłości.
Wróćmy jeszcze na koniec do Połańca.
To był prawdopodobnie pierwszy tak dotkliwy cios w nowożytnej historii Połańca. Straty materialne były olbrzymie. One musiały się odbijać na lokalnej gospodarce przez wiele lat.
Zniszczenie zapasów, utrata zwierząt, niemożność obsiania pól.
Tak, to wszystko prowadziło do zubożenia, a być może i do częściowego wyludnienia. Odbudowa tej pozycji ekonomicznej miasta na pewno zajęła sporo czasu.
Nasz materiał źródłowy podsuwa tu jeszcze jedną interesującą hipotezę.
Dotyczy ona reakcji władz miejskich na tę katastrofę.
Tak, autor artykułu sugeruje, że być może właśnie ta dramatyczna sytuacja społeczna i ekonomiczna skłoniła Radę Miejską do podjęcia decyzji o ufundowaniu szpitala dla ubogich. I to już w tysiąc sześćset siódmym roku, czyli zaraz po tych wydarzeniach.
Szpital dla ubogich. Czym właściwie były takie szpitale w siedemnastym wieku? Bo to chyba nie to samo, co dzisiejsze szpitale.
Absolutnie nie. Ówczesne szpitale to były przede wszystkim przytułki. Miejsca schronienia dla tych, którzy nie mogli liczyć na pomoc rodziny i nie byli w stanie sami się utrzymać.
Czyli kto tam trafiał?
Ludzie starzy, schorowani, kalecy, sieroty. To były ważne instytucje opieki społecznej. Funkcjonowały nie tylko w dużych miastach, ale też w mniejszych ośrodkach, takich jak Połaniec.
A jak się utrzymywały?
Najczęściej z własnych nadań ziemskich, z czynszów, a także z jałmużny i różnych zapisów testamentowych. Fundacja takiego miejsca w Połańcu właśnie tuż po tej katastrofie rokoszu byłaby bardzo wymownym gestem ze strony władz miasta.
No i tak historia zatacza koło. Wracamy do tego kamienia przy kopcu Kościuszki, od którego zaczęliśmy naszą rozmowę.
Dokładnie, ten niepozorny, wydawałoby się głaz, jest właśnie materialnym śladem tamtych wydarzeń. Przypomina o tym krótkim, ale historycznym pobycie wojsk królewskich Zygmunta trzeciego Wazy we wrześniu tysiąc sześćset szóstego roku. Ale też szerzej o całych tych dramatycznych czasach rokoszu Zebrzydowskiego i jego bolesnych konsekwencjach dla Połańca. Jest takim namacalnym świadkiem historii.
Warto też wspomnieć osobę, dzięki której to miejsce pamięci w ogóle powstało.
Oczywiście, artykuł przypomina postać Mieczysława Tarnowskiego. To był zasłużony dla Połańca społecznik, nauczyciel, założyciel lokalnego Towarzystwa Kościuszkowskiego. I to właśnie on był inicjatorem upamiętnienia tego miejsca. Dbał o to, żeby ten ważny fragment lokalnej historii nie został zapomniany.
Czyli ten kamień to ważny element lokalnego dziedzictwa.
Niewątpliwie, element dziedzictwa kulturowego Połańca.
Podsumujmy może najważniejsze wątki tej naszej dzisiejszej analizy. Mieliśmy Rokosz Zebrzydowskiego, czyli bunt części szlachty przeciwko Zygmuntowi trzeciemu Wazie. Bunt napędzany lękiem przed absolutyzmem, obroną złotej wolności.
Mieliśmy też ten tragiczny wymiar konfliktu, widoczny w tym szczegółowym, chociaż myśmy go tu tylko skrótowo przedstawili, rejestrze zniszczeń w Połańcu i okolicy. Prawdziwy dramat mieszkańców.
Do tego dochodzi ten historyczny, choć krótki pobyt króla Zygmunta trzeciego Wazy w Połańcu, Tuż przed decydującą fazą kampanii przeciw Rokoszanom.
No i wreszcie mamy ten kamień pamiątkowy. Taki symboliczny łącznik między tą wielką narodową historią a lokalnym doświadczeniem mieszkańców Połańca.
I to prowadzi do takiej, myślę, interesującej myśli na koniec.
Rzeczywiście. Jak odkrywanie takich właśnie lokalnych historii, takich materialnych śladów przeszłości, jak ten kamień w Połańcu, zmienia nasze spojrzenie na te wielkie wydarzenia, o których uczymy się z podręczników.
Czy zastanawiamy się czasem, ile innych takich pozornie nieistotnych miejsc wokół nas kryje w sobie klucze do głębszego zrozumienia przyszłości?
Nie tylko tej lokalnej, ale właśnie tej na szerszą, narodową skalę. Myślę, że to pytanie warto sobie zadać i zostawić do przemyślenia.
Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.